Od czterech lat w Koszalinie działa Fundacja Na Pomoc Zwierzakom z Tereską, która zajmuje się leczeniem, sterylizacją, dokarmianiem i szukaniem nowych domów dla kotów i psów. Prowadzące organizację mama i córka, mimo pracy zawodowej i nawału obowiązków, starają się robić wszystko, aby los czworonogów był lepszy. Wesprzeć je można rzeczowo lub materialnie, przekazując jeden procent podatku. Odwiedziliśmy założony przez Fundację Azyl przy ulicy Kaszubskiej dwanaście.
Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był dość ciężkim rokiem. Trafiło do nas bardzo dużo kotów, które potrzebowały pomocy, ale też dużo psów. E, miałyśmy w tamtym roku już, e, około stu adopcji. Właśnie podsumowujemy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W tym pomogłyśmy dodatkowej ilości stu przynajmniej zwierząt, które były poddawane zabiegom sterylizacji, kastracji, ale też pomagałyśmy, e, zmieniać te warunki dla zwierząt. To miejsce powstało dzięki darczyńcy, który pozwolił nam tutaj działać i tak naprawdę tylko i wyłącznie, mm, pokrywamy koszty utrzymania tutaj tego lokalu, ale nie płacimy dodatkowych kosztów i możemy tutaj być, więc, więc to był magiczny rok tak naprawdę dzięki temu. Trudno było prowadzić tylko i wyłącznie działania poprzez nasze prywatne domy, a to też wpływało na życie rodzinne dość mocno. Mimo wszystko prowadzimy to w domach naszych i domów tymczasowych, ale tutaj możemy też zapraszać ludzi do pomocy i, i prowadzić fajniej te adopcje, żeby ludzie poznawali te zwierzęta, a wiadomo, w domach nie było takiej możliwości. Zwierzęta trafiają poprzez telefony, poprzez interwencje. Nie jesteśmy w stanie pomóc, y, wie-, dużej ilości zwierząt, bo nie mamy aż takiej możliwości czasowych i miejsca. Tylu, ile mogłyśmy pomóc, to pomogłyśmy faktycznie i był to naprawdę ciężki rok. E, no ale jest dość dużo fajnych organizacji, dość dużo fajnych osób pomagających w Koszalinie, bo ten Koszalin naprawdę jest magiczny dzięki tej pomocy osób, osób prywatnych, bo my też jesteśmy mimo wszystko osobami prywatnymi i dzięki temu możemy pomagać.
W okresie letnim to jest głównie małe kocięta, które potrzebują pomocy. Pierwsze trafiają do nas kocięta chore. Ten rok to dosłownie prowadzenie listy, gdzie, gdzie były zapisy, kto pierwszy zgłosił nam koty i po kolei mogłyśmy przyjmować poprzez adopcję. Jak kot szedł do adopcji, to wtedy pomagałyśmy, więc tak naprawdę znalezienie domu równało się pomoc kolejnemu kociakowi. Więc psychicznie było to ciężko odmawiać pomoc i, i też zapisywać na tą listę, no ale tylko tak mogłyśmy pomóc, bo wprowadzając zbyt wielką ilość tutaj zwierząt, no to też y, zdrowotnie upadają nam zwierzęta, które są aktualnie, więc musimy to pomagać, ale z głową. Psom pomagamy przez zgłoszenia telefoniczne, ale na szczęście jest mniej tych zgłoszeń niż y, zgłoszeń kotów, więc też jeśli mamy zgłoszenie od domu tymczasowego, że są gotowi pomóc jakiemuś zwierzakowi, głównie ta pomoc dotyczy szczeniąt, to wyszukujemy też ogłoszeń, gdzie są te złe warunki i widzimy na, y, na zdjęciach, że są złe warunki zwierząt i same szukamy takich zwierzaków. Widzimy, że mamy możliwość pomocy, no to szukamy zwierzęcia, któremu trzeba pomóc. Szczególnie staramy się tutaj pomagać i w pierwszej kolejności pomagamy zwierzętom tutaj na miejscu, ale też mamy grupę osób prywatnych, które pomagają w gorszych warunkach, gdzie to jest województwo podlaskie i są tam bardzo ciężkie warunki. Są też tam psy, które są dość nieadopcyjne i zgłaszają nam prośbę, żebyśmy pomogły takim zwierzętom. I w tym roku faktycznie kilka psiaków z województwa podlaskiego przyjechało do nas za sprawą tamtych dziewczyn, a tutaj pracowałyśmy nad nimi i znalazły fajne domy, więc mogłyśmy tak pomóc. Zdecydowanie jeden procent może nam pomóc w działaniach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale i też następnym. Więc y, warto przekazać ten jeden procent, bo on może pomóc nie tylko nam, ale przede wszystkim zwierzętom, które potrzebują tej pomocy, a za sprawą jednego procenta okaże się, jakiej ilości zwierząt pomożemy w następnym roku. Więc y, fajnie, jeśli osoby prywatne będą rozpowszechniać tą wieść, że zbieramy jeden procent. Mamy plakaty przygotowane, które możemy rozdawać i można wywieszać czy to w firmie, czy to w swoim sklepie, ale też rozpowszechniać na Facebooku, bo właśnie głównie tam działamy. Ogólnie prowadzimy fundację od czterech lat dzięki darczyńcom i to jest ogromna pomoc. Darczyńców z roku na rok albo jest więcej, albo mniej, to zależy też od czasów, tak? No, jeśli, jeśli ktoś ma możliwość przekazania swoich, swoich pieniędzy, no to przekazuje na różne cele dla fundacji w kwestii ratowania zwierząt, więc ten jeden procent może nam bardzo pomóc, bo nie dostajemy żadnego dofinansowania właśnie i utrzymujemy się tylko z datków.
Ostatnio miałyśmy dość, dość dużą styczność z osobami prywatnymi, które dokarmiają zwierzęta i ze zbiórek organizowanych w szkołach, przedszkolach mogłyśmy ich wesprzeć i rozdałyśmy w ciągu miesiąca około stu do stu pięćdziesięciu kilogramów karmy dla społecznych opiekunów, więc to była duża dla nich pomoc. I będziemy to kontynuować poprzez takie akcje, kiedy będą zbiórki organizowane, to będziemy tą k-, karmę przekazywać im. Fakt, że jesteśmy tylko dwie, ogranicza nasze możliwości, e, ale mamy nadzieję, że będzie większa ilość adopcji i mniej zwierząt będzie potrzebowało tej pomocy. Głównie chcemy się skupić na zabiegach sterylizacji, kastracji zwierząt na wsi, ale też w mieście, bo to jest klucz do sukcesu, ażeby było mniej zwierząt. E, No i na adopcjach. To, to też jest kluczowe. Jeśli nie będzie zwierząt u nas tutaj pod opieką, no to będziemy mogły pomóc zwierzętom ze schroniska, a one też potrzebują pomocy.
Aleksandra Barcikowska, witam Państwa w programie Zwierzenia w schronisku dla bezdomnych zwierząt Leśny Zakątek w Koszalinie. Nie wiem, jak długo potrwa to nagranie, ponieważ mamy dzisiaj gościa, który jest wyjątkowo energiczny. To naprawdę jest po prostu emocja na czterech łapkach. To bardzo młody piesek, szczeniak, który niedawno trafił do schroniska. Szukamy dla niego odpowiedzialnego, kochającego domu. A więcej opowie Daria Szmaro ze schroniska dla bezdomnych zwierząt Leśny Zakątek w Koszalinie. Daria, o kim mowa?
Mówimy o Feniksie. Feniks ma niespełna cztery miesiące, w zasadzie trzy i pół miesiąca. Trafił do nas w Sylwestra jako znajda. No właśnie, też chcę coś powiedzieć od siebie <laughs> najwidoczniej. No jak to dzieciak, po prostu roznosi go energia, zamknięty w boksie, nie czuje się dobrze, tak? Tęskni za, za ludźmi, tęskni za tym kontaktem, zabawą, więc gdzieś tam jak już ma możliwość, to to wymusza, więc na pewno nowi opiekunowie muszą liczyć się z tym, że te pierwsze tygodnie w domu będą bardzo wymagające, więc warto sobie zaplanować trochę więcej czasu na poświęcenie dla psiaka. Tak naprawdę no, cała reszta schematu wygląda tak samo jak przy każdym szczeniaku. Liczymy się z tym, że na początku może mu się zdarzyć załatwiać w domu, że trzeba go uczyć tak naprawdę całego świata od nowa. Nie znamy jego przeszłości. Rzekomo był znaleziony Jak było faktycznie, tego też się na sto procent nie dowiemy. No w tej chwili skupiamy się na tym, żeby znaleźć mu taki dom na zawsze.
Będzie troszkę większym psiakiem.
Takim no, średnim, większym, to już, że tak powiem, kwestia gustu, mniej więcej szacujemy, że będzie ważył w granicach dwudziestu pięciu kilogramów.
Długie łapki, więc już go energia roz, rozsadza. Na pewno długie spacery i dużo zabawy.
Tak jak najbardziej, tak jak nie możemy teraz zrobić porządnie nagrania w spokoju, bo, bo cały czas gdzieś tutaj inicjuje swoją obecność. Także tak, spacery, z tym, że też trzeba pamiętać o tym, że szczeniak nie może robić wielu kilometrów, tak, bo gdzieś te stawy, wszystko się wykształca, więc, więc też trzeba w tym zachować umiar. Myślę, że takie zabawy jakieś węchowe, czy, czy faktycznie zabawki, jakieś napełnianie em, zabawek przeznaczonych takich do zużycia jego energii troszeczkę bardziej psychicznej też. E, więc to jak najbardziej. No i na pewno czas spędzony z nim, no bo jak to każde dziecko będzie gdzieś tą uwagę wymuszał.
Drodzy Państwo, jeżeli jesteście gotowi na to, żeby stworzyć nowy, kochający i odpowiedzialny dom dla tego wspaniałego Feniksa, który na pewno mnóstwo waszej energii będzie chciał od Was otrzymać, bo to jest piesek, z którym trzeba się bawić, tak jak z każdym dzieckiem. Zapraszamy Was do schroniska dla bezdomnych zwierząt Leśny Zakątek w Koszalinie, żebyście poznali tego energicznego malucha.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku Zwierzeń. Dziś opowiem o tym, jak nauczyć psa chodzić przy wózku. Zapraszam serdecznie. Najważniejszy element nauki y, chodzenia psa przy wózku to długość smyczy. My mamy dość długą smycz, trzymetrową, którą zamówiłam specjalnie z myślą o takich wspólnych spacerach, kiedy będę chodziła z psem i wózkiem po mieście. Zwróćcie uwagę, że smycze wyciągane są ciężkie do kontroli i niestety, jak wiele razy powtarzałam, zaburzają komunikację u psa między właścicielem a psem, a również między psem a psem. Będzie to bardzo ważne, gdy będziecie mijać inne psy spacerujące ze swoimi właścicielami oraz inne psy przy ogrodzeniach.
Długa smycz służy e, umożliwieniu psu eksploracji terenu. Jest to najważniejsze w trakcie ich spaceru. Pamiętajcie, że spacer jest po to, aby pies mógł zaspokoić swoje potrzeby. On nie wie, że idzie z panią, z panem wraz z wózkiem na przykład po chleb i to jest wasz cel. Dla niego celem jest obwąchanie całego terenu, sprawdzenie, kto tam przebiegł, kto zostawił swoją informację. Również chce zostawić swoją informację. Dlatego ta smycz, mimo wózka, umożliwi wejście na trawnik, zaznaczenia zapachu, poznania zapachu innego psa. Dlatego polecam, żeby ona miała z trzy metry, a jeżeli macie możliwość, to kupcie nawet dłuższą. Drugim aspektem jest skojarzenie pozytywne obecności wózka, czyli tego, że pies wasz porusza się obok wózka. Tutaj zaczęłabym już taki trening nawet w ciąży mamy, ze względu na to, aby nie było wam trudno i na przykład płaczące dziecko nie przeszkadzało. Bierzemy wtedy smakołyki, zabawki psa, które pies lubi i w trakcie krótkich spacerów, nawet to niech będą kilkuminutowe, nagradzamy psa przy wózku. Nagradzamy, kiedy jest blisko wózka, blisko waszej nogi, nagradzamy każde przywołanie od zapachu czy od trawnika, rezygnację, którą pies robi w trakcie spaceru. Wszystko musi być bardzo pozytywnie, fajnie skojarzone z psem. Nie musi to być zawsze smakołyk, może to być wspomniana zabawka. Na przykład wasz pies się poprzeciąga zabawką przy wózku. Kolejna nagroda to właśnie eksploracja terenu. Czyli robimy troszkę w odwrotnej sytuacji, kiedy pies już jakiś odcinek drogi idzie spokojnie, ładnie przy waszej nodze czy przy wózku, nie ciągnie, nie szarpie, chwalicie go i pozwalacie mu odejść na powąchanie trawnika. Zazwyczaj mamy jakąś komendę, może to być biegaj, wąchaj i luzujecie tą smycz, żeby pies sam zdecydował, czy chce odejść od wózka i powąchać na przykład trawnik czy słup, który mijacie. Trzecia kwestia to to, po której stronie prowadzić psa. Czy prowadzimy go po lewej, po prawej, tak naprawdę to nie ma większego znaczenia. Ja swoje psy uczę chodzić po obu stronach. Dlaczego? Dlatego, że ważne jest to, czy mijamy psa albo może obiekt, osobę, której pies się boi, ma jakiś niepokój, okazuje stres. I wtedy to my powinniśmy dostosować chodzenie po prawej czy lewej stronie do sytuacji. Jak widzicie na filmie, ja Abrę przekładam z prawej na lewą, z lewej na prawą, w zależności od tego, z której strony mijamy psy, które jej grożą, które zza płotu szczekają i wysyłają sygnały, które może odbierać w dość stresujący sposób, bo mogą one informować o tym, że psy chcą jej zrobić krzywdę. Taki pies, który mija psy za ogrodzeniem, może w ogóle nie chcieć iść przez taką uliczkę, więc zwróćcie uwagę, nie wciągajcie swoich psów w tak trudną sytuację, nie, za, nie ciągnijcie na smyczy. Możecie się zawrócić i przejść okrężną drogą, Moja Abra bardzo często mija psy za płotem wielkim łukiem. Ja jej to umożliwiam, wypuszczając smycz, jeśli nie idziemy przy ulicy. Jeśli jednak mamy dość zawężone miejsce i jest to niebezpieczne, trzymam ją blisko swojej nogi, krótko i robię razem z nią ten łuk. Jest to dla niej sygnał uspokajający, dla tych psów i ona się czuje wtedy bardziej komfortowo. Wie, że może mi zaufać, a ja w tej sytuacji zarządzam, e, ja zarządzam tą całą sytuacją. Ja jej daję poczucie bezpieczeństwa i ja decyduję o tym, co robimy. Ona mi po prostu ufa i daje tą możliwość wykonania um, przejścia na moich warunkach. Nie bójcie się spacerować ze swoimi psami i pociechami. Jeśli zapamiętacie te rady, będzie Wam na pewno dużo łatwiej i może Wasz spacer stać się bardzo przyjemny. Zapraszam Was na kolejny odcinek już za dwa tygodnie. Do widzenia.
Jeżeli macie Państwo pytania do naszego eksperta dotyczące tego, jak radzić sobie ze zwierzętami, to czekamy na maile. Proszę wysyłać je na adres aleksandra kropka barcikowska małpa t v max kropka p l, a na kolejny odcinek programu zapraszamy w niedzielę dwudziestego lutego.